Cześć, w dzisiejszym filmie pokażemy Wam, że tania kostka to nie znaczy słaba.
A więc można tą kostkę z łatwością porównać do Gana jedenaście M Pro, ale Gan jedenaście M Pro wyjdzie, że, że lepiej się rusza i ma magnesy. A no ta kostka wychodzi, że trochę ciężej się rusza, ale można wyczuć, że delikatnie można poczuć, że ma magnesy. I y, od razu jak tą kostkę wyjmiecie z pudełka, jest nasmarowana, a Gana jedenaście M Pro nie. To. I według mnie y, ta kostka ma tylko zielony ładniejszy, reszta no w ogóle. Aha. No, więc jakbyście poszukiwali jakiejś kostki na, na rozpoczęcie przygody z kostkami, to ta wydaje się najlepsza. I jest najlepsza. Nie, nie kupujcie żadnego Rubiksa, bo to strata kasy. Lepiej kupić taką oto kostkę niż Rubiksa. Dobra, więc to, ta kostka jest chyba około pięćdziesiąt cztery złote albo może więcej. A ta, a Gan jedenaście M Pro jest za dwa i dwa, dwa, dwie i pół stówy. Więc która tak bardziej się opłaca? Według mnie, ale jak ktoś, ktoś by chciał poszaleć, to może kupić Gana jedenaście M Pro albo Gana trzysta pięćdziesiąt sześć M. O. Nie ma różnic, prawda? Którą, napiszcie w komentarzu, która kostka wydaje się Wam lepsza. Po prostu, z widoku. I pamiętajcie o lajku w górę i subskrypcji. Pamiętajcie o nowym filmie, czekajcie na nas.